Ale bez nagrywania zatrzymaj bieżąco OP. Dobra, ja już się mam Mateusz, witam bardzo serdecznie wraz na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest nasz specjal Damiano. Jak widzicie, jest to od dawna odcinek. No od, jak powiedzieć, 5 miesięcy, tak. Głos dawno mojego nie słyszeliście. Jak widzicie, tutaj gramy, jak to się nazywa? Bo zapomniałem. Właśnie, będziemy grać jako strażak i właśnie zdobyłem to cudo, tak. Z kolegą farmiliśmy tyle, kolega pierwszy już, no ale to resetuję już, żeby nie było. Potem zobaczysz to na moim kanale, jak to wygląda, bo on też chce to zdobyć, już ma prawie pół <coughs> tego, co trzeba. O nie. Kurna! Czemu? Widzowie, zobaczysz to później na odcinku, jakby co. U niego też będzie odcinek, więc nie bójcie się, że tylko z moim. U niego już jest prawie wrzucony, bo tam się już tylko ładuje do wrzucenia na tyle. No. No, wrzucę, wrzucę. Ale teraz jest najważniejsze. Ile ma być łapek i subskrypcji? Subskrypcji nie, no łapek tak. No, nasz nowy cel być 30 łapek w górę. Mam nadzieję, że to wam się uda. Jak będzie się udawało, to następnym razem będzie większe. O dobra, fire. Będzie większe zadanie. Wbić 50 łapek. O nie, no to będzie trudne, ale pamiętasz ten wieżowiec? To on się właśnie pali. W końcu. W sumie nie pierwszy raz, bo już trochę. O, ale... <laughs> Dobra, jedziemy. No to ja. No bo musiałem jechać. O kurde, to jest inny budynek. Teraz ja opowiadam, bo to było na twoim. Były tak. Najpierw wszystko od początku, jak dołączyłem do gry. Dołączyłem do gry. Dobra, poszłem po... Dobra, powiem. Pójdę jako strażak. Patrzę, no dobra, jakieś zadanie przez jakiegoś 20 domino 10. No i dobra, no i jadę, no. Okazuje się, że tu chłop leży nawalony, czyli umarł.
Mówię, no dobra, no to pomogę mu. Potem piszę do niego, gdy go już w ogóle całkiem, pisze do mnie dzięki. Potem pisze, czy ma DC, no i pisze, że tak, no i tak potoczyła się nasza wyprawa, nie? No. Wchodzisz na to? Wchodzisz na to? Wchodzisz na to? No nie, zobacz, co mi się stało, zobacz, co mi się stało. Podejdź pod ten wielki stróż. Dobrze, wyciągnąłem już tą drabinę. No, koniec. No niby. No. Bo ja wymyśliłem, żebyśmy wrzucili odcinek na kanał. Potem zaczęliśmy nagrywać, to muszę to wyjeżdżać. Dobra, no. I to też będzie odcinek, nie bójcie się, widzowie. Już powracam do YouTube'a. U niego... No, zgadnij, ile mnie nie było. Ponad rok. Ponad rok mnie nie było na YouTube. To bardzo dużo. No, no. Ja tak cieszyłem się z powrotu na YouTube. No nie. To gra jest tak zbagowana. Ja muszę porozmawiać z twórcą tę grę. No spokojnie. No cały czas mnie baguje. Nie, tak się zawsze dzieje. O kurde. Jaki policjanci? Ty byłeś szeryfem!
Do góry, do góry, jestem co wiara, może, nie może. Tutaj skakać. Nie może się na wielkie po! Dobra, teraz trzeba ten tylko. Dobra, chyba na prawo. No mogę. Ej, zobacz, jak to można daleko. No to leć, ale jakbyś to jeszcze zgasił, to by było super. Ale ktoś mi musi pomóc, bo tu jeszcze się pali, debile. O, bandura jakiś chodzi. Chodź tu, chodź tu, chodź. Pa. Patrzę. Ratuj go. A to musisz tylko przeprowadzić. No, bitch. <laughs> Może odcinamy mu może żołądek. Ja? Bo ma za daleko auto. No to jedź. Jak ci przeszkadzam drogę, to mogę od razu przesunąć auto. Czy to wyjedziesz? Dobra, bo ty drugą stroną będziesz wyjeżdżał przecież. Jakoś chłopa. Już nie zajdzie chłop. Będzie dobra. Widziałeś moje jakości? One są mega dobre. Odejdź tym gratem!
No po 20. Mój najlepszy film z CS-a to było ostatnio. I ma prawie 100 wyświetleń. A twój najpopularniejszy film ile ma wyświetleń? No, też dobrze. No dobra, już się skończyłem. To teraz ci dobijemy 4700. A na następnym filmie będziemy jeździć we dwójkę tym dużym gównem. I założymy Discord w prawdziwym życiu. Stworzę serwer prywatny, będę dodawał ludzi, będziemy grać w RP. A ty masz? A ty masz administratora? <coughs> A. Czemu wjechałeś mi? Wyjadź stąd, nie dla psa miejsca. Ale było zajęte. Więc wjechałem. No co on zrobi? Wojenną. Mogę ci jeszcze raz przyjechać. Co się stało? Nie, wcale. <laughs> Jak to wygląda? Fajnie to wygląda? Weź teraz ty mnie przejedź teraz. Czekaj. SS. Czemu ktoś jedzie? Nie jedź, nie jedź, oni tylko trolują. Idioty. Ej no. <laughs> No i gaz, gaz, gaz.
Dobrze. Ja wiem kiedy, ja wiem. Ja już nie mogę. No. <laughs> Ale nie mogę. O Jezu, ale ja jestem głupi. Przecież mogę sobie nastawić już. Skakanie z drabiny. Nie, nie, nie róbcie tego w domu. Karetka jest z nami. Wyjdź tą karetką. Dobra. Ja zrobię bardziej ekstremalną rzecz. I do góry, i do góry! Dobra, koniec. Koniec! O nie, no znowu ten bak cholerny. Dobra, nie będziemy tak już robić, bo to trochę zajmuje składanie. Weź mi pomóż. Czekaj, nie, bo ja się znowu zbaguję. Będzie dwa razy więcej. O nie! Dobra, lecę szybko. Szybko, szybko, szybko zdążę. Jak jakieś... Dobra, lecę do góry. Ty, ty, ten, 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 sjan. Nie, już nie będę próbował, bo zaraz będzie jakaś zapewne akcja i nie zdążę. <laughs> Ej, jest akcja! Widziałem. O. Mój brat. <laughs> No. Plus 9, a ja mam 11. <coughs> U mnie. Ja czekam na fire.
Sprawdź moje serce. Nie. I do przodu, gaś, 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 gaś. Jadę w przodu. To kurwa, to jest dwóch. Ja jakiś chłop duży. I chłop zgapia. Dobra, nie będę musiał usuwać. Nie wiem. Ej, ej. 16 minut. Szybko, nie? Chyba do 20 minut, chyba ostatnio już robimy tyle. Nie? O nie, fire alarm. I w dół. O nie, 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 nie. Zbugowałem się. A gdzie? Ej. To jedź. O nie, building. Fire. O kurw. Jest niedobrze. Pali się ten, budowa się pali. Jezu, ile tu się... Pst, pali się tutaj! Dobra, mam dwóch ten. Dobra. Dacie radę tam? Bo my tutaj już jesteśmy. Mi się wszystkie wozy podobają. Dobra, ja już mam drabinę już. Potrzebujecie tam z drabiną, czy nie? No dobra, ale my nie mamy spokojnego dojścia, bo pali się budowla. Idę, idę. Idę. Włączyłeś nagrywania. Czyli będziesz miał co usuwać. A tu się nie da usuwać! S, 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 kick off the girl! Pomóżmy?
Nie wiem, może tak zadziała, to ja mam tu cały dom zagaszony, mógłby się przydać. Ugasimy. U nas się tak da szybko. Już ugasiłem prawie cały dom. Więc tyle się gasi. To robi się dzień. Jest, są. Trochę jest, są. A nie, nie ma. Już sam. Kto mi pomoże? Dobra, weź pomóż, bo coś tam się dzieje. Jesteś? Ja to wszystko sam zgasiłem. Trzeba do środka, trzeba zgasić trochę rzeczy. Ty na więtrze, ja tu patrzę tutaj. Czemu? To niech wpływ get out napisz tam. Wyszli. No odeszli czy nie? No, zgasiłeś tam stodołę, tą? No chyba jeszcze się gdzieś pali. Tylko nie odbieraj. Jak to mamy, to odbierz. No to on dobra, myślałem, że to wybierałem. Dobra, to potem chyba skończymy już i będziemy kończyć ten odcinek. Pamiętajcie, jutro. O której jutro kończysz szkołę? Dobrze, no to o 14 filmik. Gdzie tu się jeszcze pali? Chyba tył jeszcze. Czy tył trzymasz? What the fuck? Bóg serwera. Chyba się spalił. I napisz, że się spalił. Sorry. Sorry no, sorry no. Nara. Widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że film był super. No. No. Fajnie, bo wtedy zakończymy odcinek. Pa, pa.